Witam Was bardzo serdecznie, pozdrowionka dla całej grupy Ketoza, Crazy About Keto i wracając do tematu insuliny i glukagonu. Benjamin Bikman zrobił eksperyment, a mianowicie umieścił adipocyty, czyli komórki tłuszczowe w naczynku laboratoryjnym. W tym naczynku laboratoryjnym również było pożywienie, były kalorie. I obserwował, co te komórki tłuszczowe będą robić. Pożywienie było na wyciągnięcie ręki, więc Benjamin Bikman obserwował. I co się okazało? Okazało się, że te komórki tłuszczowe nic nie robiły, mimo że miały, tak jak powtarzam się, na wyciągnięcie ręki tą kaloryczność, tą energię i mimo tego nie magazynowały tej energii. Co zrobił Ben? Benjamin Bikman wstrzyknął insulinę. W momencie, gdy pojawiła się insulina w tym naczynku, komórki tłuszczowe zaczęły wiedzieć, co robić i zaczęły magazynować tą energię, zaczęły po prostu puchnąć, zaczęły rosnąć. Benjamin Bikman tłumaczy to w taki sposób, że nasze komórki w naszym organizmie porównał do żołnierzy. Żołnierze nie wykonują żadnego zadania sami z siebie. Potrzebują rozkazu. Tymi rozkazami dysponują hormony. Hormony to nic innego jak generałowie. Zapamiętaj, bardzo się dużo mówi się o hormonach, ale tak naprawdę jaka jest funkcja hormonów? Zapamiętaj jedną rzecz. Hormon to dowódca. Hormon to generał. To on mówi, co twoim komórkom, on mówi twoim komórkom, co one mają robić. Zobaczcie, jeżeli wstrzykniesz insulinę do naczynka, tak jak to zrobił Benjamin Bikman, to komórka tłuszczowa zacznie rosnąć. Jeżeli wstrzykniesz sobie testosteron, to nawet nie chodząc na siłownię, będzie anabolizm tkanki mięśniowej. Testosteron jest hormonem, który powie, że twoje mięśnie mają się rozrastać. I tak to działa. Jak Benjamin Bikman tłumaczy również wpływ insuliny na komórki tłuszczowe w bardzo prosty sposób. Węglowodany bardzo mocno podbijają insulinę, zwłaszcza węglowodany proste. Węglowodany, ogólnie cukry bardzo podbijają insulinę. Białko w zależności od kompozycji. Jest białko lepszej i gorszej jakości. Białko lepszej jakości zwierzęce, które ma lepszy profil aminokwasów, mniej podbija insulinę. Natomiast białko pochodzenia roślinnego ma gorszy profil aminokwasów, nie jest pełne w kompozycji aminokwasów i tym samym bardziej podbija insulinę. I ciekawostka, białko może być też zamienione w cukry. Jeżeli białko ma niekompletny profil aminokwasów, to niestety nie będzie przeznaczone do budowy tkanki, będzie przeznaczone na cukier. Więc Białko jak najbardziej, ale dobrej jakości. Czyli mięso, czyli jaja, czyli wszystko to, co pochodzi od zwierząt. I co jeszcze? Tłuszcz. Tłuszcz w tak marginalnym stopniu podbija insulinę, że mówi się, że tłuszcz nie ma wpływu na insulinę i tłuszczem nie podbijamy insuliny. I teraz tak. Co robić, żeby podbić poziom glukagonu? Są dwie możliwości. Glukagon, hormon szczupłości. Można podbić glukagon w sumie na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest drastycznie ograniczenie kaloryczności, czyli ilości posiłków i ilości energii przyjmowanych. Czyli wchodzimy albo w post, albo w dietę Dąbrowskiej, jakiś post danielowy, biblijny, czy też wchodzimy w dietę ketogeniczną, gdzie mamy 70% tłuszczu, 30% białka i rozumiejąc eksperyment Benjamina Bikmana ma to sens, ponieważ tłuszcz w 70% Twojej diety nie podbije insuliny, a białko zwierzęce w minimalny sposób, co i tak wywoła ketozę fizjologiczną, czyli pojawienie się ciał ketonowych. Ja natomiast teraz mi mija 40 któraś godzina poszczenia. Zrobiłem sobie pomiar cukru i ciał ketonowych i zaraz zobaczycie, jak to u mnie wygląda po 40 paru godzinach postu. Do zobaczenia w niedzielę nad jeziorem Bieszkowice. Będziemy się kąpać. Mam nadzieję, że do niedzieli wytrzymam, chociaż przyznam szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. W ogóle głodu nie czuję. Oby tak dalej, więc trzymajcie kciuki. Widzimy się właśnie w niedzielę i jeżeli się zastanawiasz, to naprawdę nie zastanawiaj się. Przyjedź, poznaj nas, zamorsuj z nami, baw się dobrze, zrób coś dla siebie. Do zobaczenia w niedzielę. Na razie.